Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty piąty. A Abraham pojął drugą żonę imieniem Keturę, która mu urodziła Zamrana, i Jeksana, i Madana, i Madiana, i Jesboka, i Słego. Jeksan też zrodził Sabę i Dadana. Synami Dadana byli Asuryci i Latusyci i Loomici. Z Madiana zaś pochodzi Efa i Ofer, i Henoch, i Abida, i Elda, wszyscy ci to synowie Ketury. I dał Abraham wszystko, co posiadł, Izaakowi, a synom nałożnic dał dary i oddzielił ich od Izaaka, syna swego, póki jeszcze sam żył, odsyłając ich do ziemi wschodniej. A Abrahamowi było dni żywota sto siedemdziesiąt i pięć lat. Wtedy skończył i umarł w starości dobrej i w podeszłym wieku, i pełen dni, i zebrany został do ludu swego. I pogrzebali go Izaak i Ismael, synowie jego, w jaskini dwoistej, która leży na polu Efrona, syna Seora, Hetejczyka, naprzeciwko Mambre, które był kupił od synów Chetowych. Tam pogrzebany został on i Sara, żona jego, a po śmierci jego błogosławił Bóg Izaakowi, synowi jego, który mieszkał u studni nazwanej Żyjącego i Widzącego. Te są pokolenia Izmaela, syna Abrahama, którego mu urodziła Agar Egipcjanka, służebnica Sary. I te imiona synów jego wedle nazw i pokoleń ich: pierworodny Izmaelów Nabajot, potem Kedar i Adbil, i Mabsam, Masma też, i Duma, i Massa, Hadar i Tema, i Dżetur, i Nafis, i Kedma. Ci są synowie Izmaelowi i te imiona wedle grodów i miasteczek ich, dwunastu książąt pokoleń ich. Lata żywota Ismaelowego sto trzydzieści i siedem, wtedy skończył i umarł, i przyłączony został do ludu swego. A mieszkał od Hewili aż do Sur, które leży naprzeciw Egiptu, w kierunku Asyrii, przed obliczem wszystkich braci swych umarł. Te są pokolenia Izaaka, syna Abrahamowego. Abraham zrodził Izaaka. Ten, mając lat czterdzieści, pojął za żonę Rebekę, córkę Batuela, Syryjczyka z Mezopotamii, siostrę Labanową. I prosił Izaak Pana za żoną swą, gdyż była niepłodna, i wysłuchał go i dał poczęcie Rebece. Ale się tłukły dziatki w żywocie jej, rzekła tedy, jeśli mi tak być miało, na cóż mi trzeba było poczynać? I poszła, aby się poradzić Pana. On zaś odpowiadając rzekł, dwa narody są w żywocie twoim i dwaj ludzie z żywota twego rozdzielą się. A jeden lud zwycięży drugi lud i starszy będzie służył młodszemu. Już był przyszedł czas porodzenia, a oto bliźnięta znalazły się w żywocie jej. Który wyszedł pierwej, był czerwonawy i wszystek jak skóra kosmaty, i nazwano go imieniem Ezaw.
Zaraz potem drugi wychodząc piętę brata trzymał ręką i dlatego nazwała go Jakubem. Sześćdziesiąt lat było Izaakowi, gdy mu się dziatki narodziły. A gdy urosły, stał się Ezaw mężem biegłym w myślistwie i człowiekiem oraczem, a Jakub, mąż prosty, mieszkał w namiotach. Izaak miłował Ezawa, gdyż jadał z łowu jego, a Rebeka miłowała Jakuba. I uwarzył Jakub strawę, Ezaw zaś przyszedłszy z pola spracowany, rzekł do niego, daj mi z warzywa tego czerwonego, bom się bardzo spracował. I z tej przyczyny nazwano imię jego Edom. Ale Jakub rzekł, sprzedaj mi pierworodztwo twoje. A on odpowiedział, oto umieram, cóż mi pomoże pierworodztwo? Rzekł Jakub, przysiążże mi. I przysiągł mu. I tak Ezaw i sprzedał pierworodztwo, wziąwszy chleb i potrawę soczewicy, jadł i pił. I poszedł lekce sobie ważąc, że pierworodztwo sprzedał.